Już wkrótce w Polsce odbędą się wybory prezydenckie, więc to jest odpowiedni moment, żeby porozmawiać o wyborach w Korei Północnej. Jeśli myślicie o głosowaniu na mniejsze zło w tych wyborach, albo w ogóle nie chce wam się na nie iść, to może warto sobie zdać sprawę, że nie w każdym kraju na świecie ma się możliwość dokonania wyboru. Witam wszystkich agentów na Pozdro z KRLD, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. Witam w kolejnym odcinku na kanale. Nazywam się Emil Truszkowski. Na Pozdro z KRLD omawiamy wszystkie tematy związane z Koreą Północną, a przede wszystkim z podróżami do tego kraju. Ostatnia sytuacja w Korei Północnej jest dość napięta. Mam nadzieję, że oglądaliście ostatnie odcinki oraz nasz wywiad z Oskarem Pietrewiczem, w trakcie którego omówiliśmy wiele ważnych kwestii dotyczących sytuacji na Półwyspie. Naprawdę polecam obejrzeć ten odcinek. Obecnie walczymy o 100 tysięcy subów na kanale, więc jeśli chcecie wesprzeć kanał, to zostawcie łapkę w górę, polećcie odcinek lub kanał swoim znajomym i koniecznie subskrybujcie ten kanał po więcej kontentu z Korei Północnej. Nowe odcinki siódmego sezonu już wkrótce nadchodzą. A jeśli już macie dość propagandy z Korei Północnej, mam także kanał o Japonii, kanał Aiko i Emil, gdzie regularnie pojawiają się vlogi oraz streamy prosto z Japonii. To tyle jeśli chodzi o propagandę. Najpierw porozmawiamy o tym, jak wybiera się przywódcę Korei Północnej. Otóż wybór przywódcy Korei Północnej wygląda, to znaczy, no w sumie to nie za bardzo jest o czym mówić, bo wyborów nie ma. Nie ma wyborów przywódcy Korei Północnej. <laughs> Trochę głupi temat w sumie faktycznie. To może chociaż jakie tytuły ma przywódca Korei Północnej? Otwórzmy listę. Czekajcie, to jest trochę długie. Wymieńmy w takim razie tylko te najważniejsze. Więc Kim Jong-un jest przewodniczącym Partii Pracy Korei, przewodniczącym Centralnej Komisji Wojskowej, przewodniczącym Komisji do Spraw Państwowych, najwyższym dowódcą Sił Zbrojnych KRLD, marszałkiem KRLD, członkiem Prezydium Politbiura Partii Pracy Korei i pewnie jeszcze moglibyśmy długo to kontynuować. Generalnie, oficjalnie też Kim Jong-un przez długi czas w sumie nie był głową państwa, co było bardzo ciekawe. Otóż głową państwa, oficjalną głową państwa był Kim Jong-nam, nie nasz przewodnik, tylko ponad 90-letni urzędnik państwowy z KRLD, który oficjalnie był głową państwa. Był on czymś w stylu premiera, był prezydentem Najwyższego Zgromadzenia Ludowego KRLD. Więc oficjalnie był głową państwa i to było całkiem ciekawe, bo w trakcie różnych międzynarodowych szczytów, które miały miejsce w ostatnich latach, Kim Jong-nam no, był tam obecny i no, musiał tam być, bo oficjalnie był głową państwa, ale wiadomo było, że i tak trzeba było gadać z Kim Jong-unem albo z jego siostrą, bo to oni tak naprawdę tam rządzą tym wszystkim. Więc Kim Jong-un nie otrzymał oczywiście tych wszystkich tytułów od razu. Mniej więcej od 2009 roku zaczął on otrzymywać kolejne tytuły, gdy zostało ogłoszone, że będzie on kolejnym przywódcą. Znaczy to nie było ogłoszone oficjalnie, ale został on zaprezentowany mieszkańcom Korei Północnej przez swojego ojca Kim Jong-ila oraz światu. I wtedy już wszyscy wiedzieli, że no Kim Jong-un będzie kolejnym przywódcą po śmierci jego ojca. W 2010 roku Kim Jong-un został generałem. Po śmierci swojego ojca Kim Jong-ila został ogłoszony wielkim następcą rewolucyjnej walki o Juche. Potem został mianowany 30 grudnia 2011 roku na stanowisko najwyższego dowódcy Koreańskiej Armii Ludowej. I to jest ten tytuł Supreme Commander, tak? Supreme Leader, najwyższy przywódca, najwyższy dowódca. Na temat sukcesji w rodzinie Kimów to chyba trzeba nagrać oddzielny odcinek, bo to też nie jest takie wszystko oczywiste. To nie jest tak, że najstarszy syn w rodzinie zostaje kolejnym przywódcą, więc myślę, że trzeba by nagrać oddzielny odcinek na ten temat. Wracajmy do wyborów, bo w Korei Północnej są wybory. No wiemy już, że przywódcy się nie wybiera w wyborach, ale Kim Jong-un startował w wyborach do koreańskiego Najwyższego Zgromadzenia Ludowego, takiego parlamentu, który faktycznie istnieje w Korei Północnej. Zgodnie z konstytucją Korei Północnej prawo wyborcze posiadają wszyscy obywatele, którzy ukończyli 17 lat, niezależnie od partyjnej przynależności, poglądów politycznych <laughs> lub religii. <coughs> Mają czynne i bierne prawo wyborcze. Przepraszam za mój śmiech. W Korei Północnej są organizowane dwa rodzaje wyborów. Są to wybory lokalne, samorządowe, które odbywają się co 4 lata oraz wybory do Najwyższego Zgromadzenia Ludowego KRLD co 5 lat. Lokalne wybory ostatnio odbyły się w 2015 roku i w 2019 roku. Co ciekawe, w Korei Północnej jest więcej niż jedna partia i mało osób o tym tak naprawdę wie. Istnieją w tym kraju trzy partie. Oprócz głównej partii, Partii Pracy Korei, która rządzi de facto krajem i to właśnie jej przewodniczącym jest Kim Jong-un, jest także partia Koreańska Partia Socjaldemokratyczna oraz Czundoistyczna Partia Chongu. I te trzy partie razem z Partią Pracy Korei tworzą Demokratyczny Front na rzecz Zjednoczenia Ojczyzny. Te dwie dodatkowe partie to są takie przybudówki, jest to pozostałość stalinowskiego systemu w KRLD. One mają po jakieś 30-40 osób w koreańskim parlamencie i generalnie nie mają jakoś specjalnie wielkiej władzy. Większość miejsc w parlamencie zajmuje oczywiście Partia Pracy Korei. Parlament w Korei Północnej liczy sobie 687 członków. Obecnie 607 członków parlamentu należy do Partii Pracy Korei. Partia Socjaldemokratyczna ma 50 posłów, Partia Czondoistyczna ma 22 i także jest 6 posłów, którzy należą do ugrupowania Chongryon, to jest to zgromadzenie Koreańczyków, diaspora Koreańczyków, która mieszka w Japonii. Też ciekawostka, o tym były już kiedyś odcinki. I jest dwóch kandydatów niezależnych. To jak wyglądają wybory lokalne do samorządów KRLD? Organizowane są one co 4 lata i praktycznie każdy obywatel KRLD bierze w nich udział. Średnia frekwencja wyborów, no tutaj jest to coś, co naprawdę demokracje zachodnie mogły pozazdrościć, wynosi około 99,7 lub 0,8%, czyli no praktycznie wszyscy. Osoby, które nie mogą zagłosować, bo na przykład są chore albo stare, mogą głosować w mobilnych punktach wyborczych, które przyjeżdżają do tych osób. Każdy obywatel Korei Północnej, gdy idzie na wybory, ubiera się w najładniejszy strój, jaki posiada, idzie do lokalu wyborczego, gdzie otrzymuje kartę do głosowania, na której jest jedno nazwisko kandydata. Tą kartę wrzuca do urny wyborczej bez pisania czegokolwiek na niej. Generalnie jeśli karta wyborcza jest bez żadnego przekreślenia, to znaczy, że dany obywatel głosuje na tego jedynego kandydata na liście. Tak, nie ma innych kandydatów na tych listach. Jest to wcześniej ustalony kandydat przez lokalną jednostkę partyjną. Jest wybierana dana osoba, która w danym regionie będzie wybierana do samorządu. Czyli nie mają konkurencji, czyli nie mogą w żaden sposób tych wyborów przegrać. A jak jest z jawnością dokonania wyboru? Otóż po otrzymaniu tej karty możecie ją wrzucić od razu do urny wyborczej, która znajduje się dosłownie kilka kroków od Was. Albo możecie wejść do takiej zasłoniętej budki, żeby skreślić nazwisko kandydata, jeśli się nie zgadzacie z jego wyborem. Oczywiście nie muszę tutaj przypominać, że raczej mało osób decyduje się na taki wybór. Dla Koreańczyków wybór kandydata, który jest już dosłownie wybrany, jest czymś normalnym. W Korei Północnej demokracja i pojęcie demokracji troszeczkę w inny sposób funkcjonuje. Oni nie mają w ogóle koncepcji możliwości wyboru innych osób. Jeśli Partia Pracy Korei już tak postanowiła, to znaczy, że postanowiła tak, ponieważ tak jest najlepiej i nie ma co z tym dyskutować. Więc nie ma sensu w ogóle głosować na kogoś innego albo się z tym nie zgadzać, skoro ten wybór jest dobry.
Tak myśli większość Koreańczyków i dla nich wzięcie udziału w tych wyborach jest po prostu takim patriotycznym obowiązkiem, który pokazuje lojalność wobec państwa, narodu oraz wobec partii. Może dla niektórych Koreańczyków jest to także po prostu jeden z obowiązków, który mają w życiu codziennym, coś, co trzeba po prostu odhaczyć. W życiu w Korei Północnej faktycznie jest wiele różnych sytuacji, obowiązków, które no po prostu są od ciebie oczekiwane i każdy Koreańczyk wie, że to się po prostu robi. I w pewnym sensie te wybory w Korei Północnej mają bardziej charakter takiego festiwalu. Tak jak już wspominałem, wszyscy się ładnie ubierają, idą się spotkać ze znajomymi, po drodze biorą udział w jakichś imprezach masowych, tańcach masowych i po prostu dobrze się bawią. Jest muzyka, tańce, zabawa. Jest to taki festyn zgodnie z tym, co uciekinierzy z Korei Północnej opowiadają na temat wyborów. Tak to mniej więcej wygląda. Kandydaci są wybierani przez partię i nie ma tutaj żadnego wglądu w to, jak wygląda ten proces. Mieszkańcy Korei nie mają także na to żadnego wpływu. Udział w wyborach jest uważany za oznakę wierności i brak udziału mógłby być uznany za wręcz zdradę. I w pewnym sensie wybory w Korei Północnej są także wykorzystywane przez państwo do sprawdzenia obecności w kraju. Wszyscy wiedzą, że muszą się pojawić na tych wyborach, ponieważ są listy, jest wasze nazwisko na liście wyborców. Jeśli nie zjawicie się na wyborach, no to oznacza, że gdzieś zniknęliście. I w pewnym sensie władze KRLD w ten sposób sprawdzają, czy ktoś jest w Korei Północnej, czy go nie ma, czy na przykład dał nogę. I dlatego wszystkie osoby, które pracują za granicą, często też nielegalnie, wiedzą, że muszą w trakcie wyborów wrócić chociaż na chwilę do Korei Północnej, żeby wziąć w nich udział, bo potem mogą mieć kłopoty ich członkowie rodziny lub oni sami w przyszłości. Tak w skrócie wyglądają wybory w Korei Północnej. I to nie jest kolejny odcinek typu idź, zagłosuj na tego i tego w wyborach prezydenckich. Ja uważam, że każdy z Was ma prawo do własnego wyboru i jako youtuber nie będę Wam mówił, że macie głosować na tego kandydata lub tego kandydata. Jedyne, co mogę zrobić, to zachęcić Was do tego, żebyście poszli na wybory, wykorzystali swoje prawo wyborcze i zagłosowali w pierwszej turze wyborów na osobę, która jest najbliżej Waszych poglądów i z którą się zgadzacie. Nie głosujcie na mniejsze zło, bo inaczej w kraju nic się nigdy nie zmieni, bo wszyscy będą głosowali tak, jak inni od nich tego oczekują. Zagłosujcie na swojego kandydata. Tylko w ten sposób prawdziwa demokracja może funkcjonować. Wasz głos ma znaczenie. I jak będziecie szli na te wybory, to pamiętajcie o tym, że fajnie jest, że macie co wybierać, a nie musicie głosować na jednego, jedynego, jedynie słusznego kandydata na liście wyborczej. I miejmy nadzieję, że północno-koreański system wyborczy Nigdy w naszym kraju się nie pojawi. Bardzo dziękuję także wszystkim patronom, którzy wspierają kanał, bo dzięki Wam mogę kontynuować moją pracę. Jak wiecie, z powodu epidemii koronawirusa straciłem moje źródło dochodu, jakim było organizowanie wycieczek do Japonii i Korei. Dlatego bardzo jestem wdzięczny za wszelkie wsparcie, bo to bardzo pomaga. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję kanału po więcej odcinków prosto z Korei Północnej. Widzimy się już wkrótce i do zobaczenia w Pjongjangu. Trzymajcie się. Na razie.